Zachęcam Państwa w domach do wstania z foteli, z kanap, z wersalek, bo tutaj dzieje się historia. Po tym przedziwnym Grand Prix w Danii teraz znowu może być przepięknie i ten sukces może smakować jeszcze lepiej, niż smakowałby na duńskiej ziemi. Bartosz Zmarzlik w czerwonym, w niebieskim oczywiście spokojny jak zwykle Fredrik Lindgren, 145 uderzeń serca na minutę, nic go nie rusza.
Niesamowite, niesamowite. Być może jedyna taka szansa w karierze dla Fredrika Lindgrena, a u niego stoicki spokój. No ale jest to szansa na całe szczęście. Jest to szansa nikła, bo Bartosz Zmarzlik już za chwilę, głęboko w to wierzymy, przypieczętuje czwarty tytuł indywidualnego mistrza świata jako najmłodszy zawodnik w historii.
5 sekund i ruszamy. Zmarzlik, Lindgren, Dudek i Madsen. Pisze się historia na Motoarenie. Taśma w górę, Zmarzlik lepiej niż Lindgren i już jest z przodu. Madsen próbuje rozpędzać się po dłużej. Zmarzlik trzyma krawężnik, bo tam może atakować Fred. Fred jest na miejscu drugim, ale to kompletnie nic nie znaczy. Motoarena już szaleje, Motoarena już wie. Teraz tylko liczyć, że nic się nie stanie. On to zrobi, przewaga jest gigantyczna, ogromna. To jest przewaga, jaka dzieli go od reszty żużlowego świata. Bartosz Zmarzlik, dwa okrążenia od zapisania się w historii złotymi, platynowymi zgłoskami. On już wie, że oni są daleko, on ich nawet nie słyszy. On teraz podniesie głowę do góry, żeby sprawdzić, gdzie są. Zrobi to, zrobi to w fenomenalnym stylu, tak jak sobie wymarzyliśmy. Jeszcze jedno kółko, żółta flaga, czarny krzyż już widzi. Jeszcze jedno kółeczko i będzie poczwórnym mistrzem świata na żużlu. 6-7 sekund i zacznie się szał, i zacznie się świętowanie. Bartosz Zmarzlik robi to!
Jest! Ma to! Cieszmy się tą chwilą, zapamiętajmy ten moment, bo to jest kolejny kamień milowy w kierunku zostania najwybitniejszym żużlowcem w historii tego sportu. Jeżeli nic się nie zdarzy, żadna osoba zgromadzona dzisiejszego wieczora na Motoarenie nie ma wątpliwości, że już za kilka lat o Bartku będziemy mówić jako największym z największych w historii.